Witam. Chciałem trochę podzielić się z owocami ostatniego egzaminu z życia. Chciałem porozmawiać o cierpliwości, chciałem porozmawiać o nadziei na, nadziei na ten raj utracony, na powrót do niego. Chciałem porozmawiać na temat tego, dlaczego czasami nam się wydaje, że Bóg nas do tego nie prowadzi, że w każdym bądź razie nie doprowadził jeszcze do tego raju. Każdy ma swoje pragnienia, swoje marzenia, każdy się, wielu ludzi o to się modli, ale w moim przypadku, może o sobie będę mówił, no czekam już po prostu dziewięć lat na spełnienie się tych swoich marzeń, na, na powrót do rodziny, na poukładanie tego życia w idealny sposób. No i po prostu tym jest to taką raną w sercu, którą zły regularnie wkłada swoje paluchy i jątrzy tą ranę, przybija mnie do tego krzyża, zdycham wtedy, narzekam na Boga, dlaczego mnie jeszcze do tego nie doprowadził, dlaczego, za jakie grzechy, przecież jestem taki dobry, wiszę na tym krzyżu. Ja mam te wszystkie pytania w czasie tych kryzysów, które to cierpienie, ten ból, ta niecierpliwość, to rozgoryczenie, frustracja jakby się objawia. Dzisiaj rozmawiałem z, na spacerze z koleżanką i właśnie powiedziała, wiesz dlaczego Żydzi czterdzieści lat byli na tej pustyni, idąc do swojej ziemi obiecanej, do raju utraconego? No dlatego, że mogli tam dojść w czterdzieści dni, ale ciągle byli niegotowi, ciągle narzekali, ciągle oddalali się od Boga, wierzyli, wracali do swoich jakichś złotych cielców, przechodzili te kryzysy. A Bóg prowadzi do tego, żeby człowiek był gotowy na to, żeby mógł zachować ten raj utracony. Widzimy, co się teraz dzieje w, w Izraelu. Żydzi stracili tą swoją ziemię obiecaną. Przez wiele pokoleń byli z dala od niej, przez to, że Jakby ich wiara nie była ugruntowana, nie była wystarczająca do tego, żeby utrzymać relacje z Bogiem, bo no, odchodzili, no, robili wiele rzeczy, które sprawiały, że Bóg nie mógł ich prowadzić do tego, co najlepsze. I przez to tracili ciągle tę łaskę i tak cierpieli z rąk szatana, nie Boga, za to, co no przez to, że, że zły starał się właśnie ten lud wybrany doświadczyć jak najbardziej. Dzisiaj widzimy, co się dzieje w Gazie, co się dzieje z tym narodem, z tym państwem Izraela. Ja też się tak zastanawiam, no Bóg mnie szykuje do tego, co najlepsze, do powrotu do rodziny, ale jeżeli wróciłbym do rodziny niegotowy, mógłbym ją znowu, ale już bezpowrotnie stracić. Dlatego Bóg musi podejmować te ciężkie decyzje, żeby jeszcze mnie doświadczać, jeszcze mnie, może nie doświadczać, ale po prostu przygotowywać, uczyć, nawracać, żebym po prostu gotowy na to, żeby zachować to, co tak kocham, to, czego tak bardzo pragnę. Prowadzi mnie też do raju, do nieba, ale tam też będę mógł być tylko wtedy, jeżeli będę potrafił zachować łaskę uświęcającą, komunię z Bogiem. Jeżeli bym wracał, a zawsze będę miał ten wolny wybór do grzechu, no po prostu konsekwencje tego mogą być takie, że nie będę mógł przebywać w tym raju. Dlatego Bóg, to co zostało opisane w Biblii jako zaproszenie na tą ucztę i to jeżeli ktoś jest w niewłaściwych szatach, to zostaje wyproszony tam, wyproszony tam, gdzie jest płacz i zgrzytanie zębów. Dlatego do tej ciemności ja też tego nie chcę. Bóg też tego jak najbardziej nie chce, dlatego przygotowuje mnie do tego i moją rodzinę, żeby, żebyśmy mogli zachować ten raj, mogli być gotowi na życie wieczne. I dlatego te dziewięć lat przygotowuje mnie, nie kilka lat, dwa, trzy, tylko tak długo, bo ja ciągle tracę tą łaskę, wracając do grzechu, popełniając te same błędy, nie rozumiejąc.
Nie, nie będę obwiniając Boga jakby o tą sytuację na świecie, w piekle, w moim życiu, kiedy Bóg nie jest za to odpowiedzialny, tylko jest za to odpowiedzialny szatan i zło. No i tym chciałem się podzielić. Na koniec jeszcze taka ostatnia sprawa, że w, też jednym z owoców tego czasu było, że w czasie tego jęczenia, narzekania, obwiniania Boga, obrażania Go, zapominałem o tym, że z kim rozmawiam. Byłem jak takie krnąbrne dziecko, obwiniające i złoszczące się na rodziców. Tym razem nie było tak strasznie źle, ale wystarczająco, żebym zwątpił w Boga. Muszę pamiętać, kim jest Bóg cały czas. Przede wszystkim, że jest, Chrystus jest Królem Ziemi, że rozmawiam z Najświętszą Matką, która jest Królową Ziemia, Ziemi i Nieba, Matką Boga, czyli Chrystusa, że rozmawiam z Bogiem Wszechmogącym, który jest doskonały. W czasie tych kryzysów na krzyżu po prostu obwiniam Boga za to swoje cierpienie, kiedy tak naprawdę jestem dręczony przez złe, złego ducha, kiedy jestem dręczony przez własną grzeszność, własne, własne zło, własne niedoskonałości, w które wkrada się do, zło. I ciągle zapominam, z kim rozmawiam, że Bóg jest dobry, ciągle w Niego wątpię. Ciągle chciałbym odchodzić już w desperacji od tego krzyża. Także tym razem mam nadzieję, że na dłużej, że następny kryzys, jeżeli będzie, a na pewno będzie taka próba, codziennie są te próby, ale może być też czasami ten okres, kiedy Bóg pokaże mi, jak chodzić bez Niego, bez tego Jego noszenia, kiedy mnie naucza, tylko czy po prostu mogę kroczyć samemu, nie? <clears throat> Czy mam to w sobie, czy się czegoś nauczyłem. Mam nadzieję, że będę pamiętał o tym, żeby zwracać się do Niego przede wszystkim z szacunkiem, ale też z ufnością i zamilknę. Być może nie będę w stanie tego samemu zrobić, bo już tyle razy próbowałem, więc muszę prosić o tą łaskę Boga, aby wspierał mnie duchem, zabrał mi tą słabość, żeby jednak był ze mną w czasie tej próby, był ze mną na tym krzyżu. No i tym chciałem się podzielić. Także z Panem Bogiem mam nadzieję, że będzie to pomocne komuś. Do usłyszenia.